Witam Was, kochani, w czytaniach wrześniowych. Wrzesień już jest obecny w naszym życiu. Nowy rok numerologiczny także wkracza w nasze życie. Z tej okazji pragnę Wam życzyć wszystkiego najlepszego. Mam nadzieję, że ten czas będzie dla Was wyjątkowo obfity, wyjątkowo dobry, że odnowa energetyczna będzie zbawienna tutaj dla nas wszystkich i otworzy nam portale do czegoś nowego, otworzy nam drzwi przed jakimiś nowymi szansami w naszym życiu. Wszystkim, niezależnie od tego, w jaki rok numerologiczny wchodzą, życzę pomyślności. Każdy rok niesie ze sobą nowe szanse, nowe możliwości. Niekoniecznie musi to być pierwszy rok numerologiczny, może być naprawdę to każdy rok e, zawsze, jeżeli tylko jesteśmy z Bogiem, z najwyższym istnieniem, w porozumieniu ze wszechświatem i w takiej przyjmującej, miłującej dobroci, pełnej akceptacji tego, co jest, tego, co nam się przytrafia, tego, co się wydarza, po prostu w czystej, przyjmującej akceptacji. To nieważne, jaki mamy znak zodiaku, jakie mamy mm, astrologiczne e, układy na naszym urodzeniowym e, horoskopie. Nieważne, jaki to jest rok numerologiczny oraz jaką wibracją jesteśmy, zawsze mamy szansę na to, żeby przychodziły do nas dobre rzeczy, żebyśmy mogli rozwijać się jako jednostki e, oraz mogli zmieniać nasze życie. Pamiętajcie, że te czytania to nie jest e, przepowiednia tego, co się wydarzy. Nie należy ich też brać dosłownie, a interpretować je w kontekście własnego życia, tak jak ja to mówię, bo by odmienić przez przypadki tego swojego własnego życia, o czym to mówi w moim życiu. Brać to raczej jako metaforę i odnieść do swojego życia. Jeśli ta historia nie jest o Was, nie należy brać jej poważnie, nie należy jej słuchać, nie wszystko z nami rezonuje. Jeśli to nie rezonuje, należy po prostu zostawić to, odłożyć na bok. Poczytania prywatne oczywiście zapraszam do siebie na maila. Zapraszam również na Instagrama, gdzieś tutaj pojawi się odnośnik, nazwa jest taka sama jak, jak mojego kanału na YouTubie, tylko bez Kamila. W tym miesiącu do każdego czytania użyję innej talii, więc zapraszam i do zobaczenia w Twoim znaku zodiaku.
Dzień dobry, witajcie kochane barany, z tej strony Kamila. Położymy kartę na wrzesień dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku dla Was. Talia, talia, której używam, to jest tarot Illuminati. Najwyższe istnienie. Proszę o przekaz na wrzesień. Zobaczymy, jak wygląda energia na wrzesień dla Was. Co robić, czego nie robić, czego unikać, w co kierować swoje siły i zasoby. Wrzesień dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Ten miesiąc dla Was piątka mieczy. Hmm. Piątka mieczy mówiąca o zmianie, o ruchu, o walce, o kłótni, walce o siebie, szarpaniu się troszkę z losem. Mogą pojawić się tutaj konflikty z bliskimi ludźmi, sprzeczne interesy. Sprzeczne interesy. Czasami w tej karcie mamy też sytuację, że no coś trzeba wybrać, coś trzeba poświęcić. E, należy mm, zastanowić się, co w dłuższej perspektywie będzie lepsze i co w związku z tym, co robimy w związku z tym. Okres zmian też to jest okres zmian i ruchu. A wy? Rycerz kielichów, który troszkę nie pasuje do tej energii. Trochę mam takie wrażenie, jakbyście w tej, przy tej piątce mieczy byli mm, ofiarami trochę tej piątki. Chociaż to źle brzmi. <laughs> Mam nadzieję, że tak nie będzie. Tak, tak pierwsze, co mi przyszło do głowy, tak jakbyście raczej postrzegali kogoś lub jakąś grupę lub jaką, jakieś miejsce jako nieprzyjazne, zagrażające, odbierające waszą autonomię. Czy ktoś wobec was tak się zachowuje, czy, czy, czy instytucja, jakaś organizacja każe wam się na coś godzić, a, a wam się to nie podoba, bo jesteście sobą <laughs> i raczej nie będziecie godzić się na to, co jest wam narzucone z góry. No więc tak myślę, że będziecie e, zło dobrem zwyciężać, <laughs> mam takie wrażenie. Co w waszej głowie, do czego dążycie? Królowa mieczy, a jednak, a jednak nie jesteście tylko w tych kielichach, również w mieczach, czyli chcecie rozstrzygnięcia, wyjaśnienia, chcecie deklaracji, chcecie mm, konkretu, mm, chcecie prawdy i uczciwości.
Możliwe, że jakaś kobieta z podznaku wodnego lub jakaś kobieta decyzyjna, to może być kobieta urzędowa, ktoś, kto Wam da pozwolenie albo je odbierze, jest w głównym, to może być też przełożona, jest głównym obszarem skupienia tutaj dla Was. I chyba ta osoba troszkę Was ogranicza, przynajmniej Wy tak to postrzegacie. Źródło tej energii, skąd to się bierze? Z diabła, więc może to nie jest tylko postrzeganie. Może być tak, że niektóre baranki, chociaż nie wiem, czy to jest możliwe, ale może być tak, że niektóre baranki po prostu nie sięgnęły po to, czego chcą i czują się takie ograniczone i takie zniewolone, pomimo że nie spróbowały wyrwać się z tych ograniczeń, zakwestionować ich, zbuntować się. Może wystarczy się zbuntować, powiedzieć, że coś Wam nie odpowiada i problem się rozwiąże. No i to jest taka wersja bardziej optymistyczna, bo łatwiej to załatwić. No chociaż też niekoniecznie. E, Niekoniecznie, nie generalizujmy, nie każdemu łatwo będzie powiedzieć nie, nie każdemu będzie łatwo zareagować, zaryzykować coś przy tym. To może być też sytuacja zgoła inna, gdzie faktycznie ktoś bardzo chce Was ograniczać, ktoś chce, żebyście działali według tych jego zasad, tak jak jemu się uwidziało, umyślało. Ktoś może chciałby tutaj Was kontrolować. Niektóre barany chcą wychodzić z nieszczęśliwych relacji, związków, małżeństw, bo w głowie macie podjęcie decyzji, choć na pierwszy rzut oka wydajecie się bardzo poruszeni tym faktem. Jesteście um, bardzo emocjonalnie tutaj ustosunkowani do sytuacji, ale wiecie, że tak trzeba. Pomimo tych różnych uczuć, tak trzeba wyzwolić się z czegoś. Mm. Ciekawe. Co odchodzi do przyszłości? Okres zmartwień, zastanawiania się i bycia w głowie odchodzi do przeszłości. Teraz przechodzicie do działania i wyciągacie wnioski i z tymi wszystkimi przemyśleniami coś zaczynacie robić. Podstawą tej sytuacji też może być jakaś postać z podznaku mm, koziorożca. Przyczyną tej bitki, co się tutaj pokazuje. Może być też tak, że jakieś osoby z podznaku barana walczą tu z uzależnieniem.
Wydaje mi się, że dla kogoś, że ktoś postawił ultimatum. Co jest wyzwaniem największym? Królowa denarów. Znowu może tutaj chodzić o postać spod znaku koziorożca, ale to może być też byk i panna lub inna osoba, która ma bardzo dużo ziemi w swoim horoskopie urodzeniowym. To też jest jakaś decyzyjna kobieta tutaj ewidentnie. To może być przełożona szefowa, może to jest też równa Wam osoba, chociaż nie sądzę, bo Wy jesteście w rycerzu, więc to nie jest równa Wam osoba. Wspólnik, wspólniczka. No raczej, raczej przełożona, raczej szefowa, czy ktoś, od kogo Wy w pewnym sensie zależycie. To może być żona dla kogoś, partnerka, która właśnie stawia ultimatum. Ale to też jest podejście z troską e, i odpowiedzialnością. Odpowiedź na to? Moc. Jeżeli faktycznie macie e, sytuację walki z jakąś kobietą, e, ona wam coś utrudnia, ona nie chce wam pomóc w czymś, to ta karta mówi, żeby nie odpuszczać, żeby nie dać się tutaj zdominować i dalej walczyć, próbować osiągnąć to, czego chcecie i zapewnić sobie to, czego potrzebujecie. Jeżeli mówimy o tej sytuacji z nałogiem, o jakimś ultimatum danym z góry wam, to karta mówi, żeby faktycznie tak walczyć z demonami w sobie, tym, co was ogranicza, co was zniewala, co was spowalnia i osłabia. A jeszcze jedno miałam w głowie i mi umknęło. A, dobrze, jeżeli chodzi o to, że to jest moment zadbania o siebie, szeroko rozumianego dbania o siebie, odpowiedzialności takiej, zadbania o zdrowie, zadbania o materię, o swój jakiś rozwój, to te karty mówią, żeby też się w tym nie poddawać, żeby bardzo konsekwentnie zawalczyć o to, co się Wam należy. Największa siła Wasza w tym miesiącu, wyjście z klatki umysłu, wyjście poza przyzwyczajenia i takie nawykowe myślenie, pierwsze skojarzenia, które przychodzą, tylko praca nad swoimi przekonaniami. To jest też wyjście obronną ręką z sytuacji, w których sądzicie, że ktoś ma nad wami przewagę, że wy nie możecie nic, że macie związane ręce, że nie macie opcji, że to jest silniejsze od was. Jak to wykorzystać, w co kierować? Dwójka buław. Dobry plan zawsze pomaga oraz zebranie drużyny przed wyjściem w drogę też pomaga. I tak te karty mówią, żeby zrobić plan na każdą ewentualność, jakoś tam się zabezpieczyć, dobrze przemyśleć, zanim podejmiecie decyzję, dobrze przemyśleć, Co możecie poświęcić, co chcecie osiągnąć, jaki jest Wasz cel. Otwartość na propozycje oraz um, posiadanie jakichś własnych propozycji, jeżeli pójdziecie rozwiązywać jakieś tam problemy, trudności. Te karty też mówią, że ktoś ma rozwiązania. Tutaj te rozwiązania są dostępne, a Wy możecie z nich skorzystać. Osiem buław, tak, są jakby przygotowane na przykład dla tych osób, które są w jakiejś ciężkiej sytuacji, chcą się wyzwolić z jakiegoś uzależnienia, chcą, e, czy to będzie uzależnienie od alkoholu, narkotyków, czy to będzie uzależnienie od jedzenia, czy od zakupów, czy to będzie jakaś niezdrowa relacja z jakąś osobą toksyczną, która Was tutaj więzi, niewoli, czy to jest uzależnienie ekonomiczne od partnera, które jakoś utrudnia Wam odejście, to te karty mówią, że są już wypracowane rozwiązania na to i to wystarczy tylko wdrożyć. Wy nie musicie od samego początku koła na nowo wymyślać, tylko są osoby, które mają już wiedzę i one Was pokierują, o ile tylko zaufacie i będziecie wykonywać polecenia tak naprawdę. I będziecie działać według jakiegoś klucza, według jakiegoś schematu. I to się tyczy w ogóle jakby w tym rozkładzie wszystkiego, co jest a, tym, tym impasem, gdzie wy sądzicie, że tu nic nie można. Można. To już dawno zostało udowodnione, wymyślone, na to są już rozwiązania. Co nowego do życia przychodzi? Wieża. Jesteście kolejnym znakiem, który ma takie karty, a w każdym y, czytaniu używam innych kart. Myślę, że czujecie, przeczuwacie, że to jest ten moment, żeby się z czegoś wycofać, zburzyć, żeby się uwolnić z tego więzienia, od tego diabła, bo no bo już trzeba, po prostu, bo, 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 bo wiecie, że teraz jest na to czas, bo wiecie, że lepszego momentu nie będzie, bo może być tylko gorzej, bo, bo to jest wasza odpowiedzialność. O tym też mówi, e, o tym też mówi sprawiedliwość, mówi o odpowiedzialności. Widać tutaj sięgnięcie po jakieś prawne rozwiązania. Jeśli ktoś faktycznie jest w takiej sytuacji, to te karty radzą tak, sięgać po najcięższe działa. Widać tutaj też prawne zabezpieczenie jakiegoś majątku nieruchomego najprawdopodobniej, domów, mieszkań, a, jakichś placów też, ziemi. Widać tutaj też rozejście się z jakąś osobą spod znaku wagi albo powietrznego znaku, która lubi się rządzić, która narzuca Wam własne zdanie, Was to już irytuje.
Co jest nieuniknione, czyli co najprawdopodobniej będzie się działo? Cztery kielichy, dużo zastanawiania się nad tym, e, czy chcę przyjąć jakąś propozycję, jakąś ugodę, e, jakieś porozumienie, jak osiągnąć to, czego pragnę, jak osiągnąć zamierzony cel. Dużo spokoju, ciszy, zdrowienia, medytacji, odosobnienia, nie ruszania się. Dużo takiej pasywności jest pokazane i to jest nieuniknione. Widać też szansę na wyzdrowienie, jeżeli macie jakieś trudności właśnie ze zdrowiem, czy to mówimy tutaj o chorobie na przykład alkoholowej, czy mówimy o jakichś innych tutaj kompulsjach, których się większość, większość ludzi tak naprawdę to ma. I one w pewnym momencie bardzo utrudniają nam życie. Czy to będzie kompulsywne sprzątanie, czy to będzie kompulsywne objadanie się. Każdy próbuje sobie jakoś poradzić z tym, z czym sobie nie radzi. Czasami robi to w sposób niezdrowy, ale zawsze można wyjść z tej uliczki ślepej. Co Was może zaskoczyć w sensie pozytywnym? As kielichów. Fajne sytuacje uczuciowe, miłosne, nowa miłość, wsparcie, przyjaźń, dobra energia od ludzi, odnowa energetyczna, nadzieja. W tym, w tej karcie jest nadzieja na to, że może być inaczej. Rada, wskazówka. Król buław. Nie zapominaj, kim jesteś. Jesteś silny, odważny. Nie zatrać tej części siebie, która potrafi e, zrobić awanturę, postawić wszystkich do pionu, e, która potrafi spojrzeć prawdzie prosto w oczy e, i e, osiągnąć to, na, co, na czym ci zależy. Dopiąć swego. Król buław to jest wasza jasna strona tutaj w tym rozkładzie. To jest przede wszystkim przedsiębiorczość, odwaga, charyzma, dzięki której inni chcą was słuchać, dzięki której budzi się, budzicie podziw, budzicie szacunek, respekt, dzięki której inspirujecie innych ludzi. Tej części nie wolno Wam zatracić. Jest to źródło, do którego warto jest, jest sięgać. To źródło jest niewyczerpane i chyba w tym miesiącu też zdacie sobie z tego sprawę przy tym asie kielichów, że no tak, dziesięć denarów, że co by się nie działo, to co jest w Was, zawsze w Was będzie i nie definiują Was żadne zewnętrzne okoliczności, tylko to, co Wy sami posiadacie i sami potraficie zrobić najwięcej, że wszystko się rozbija o tę decyzję, która zapada w Was.
Cesarzowa. Tutaj też jest chęć zaangażowania się w stały związek, dla tych związków, co tak wiszą na włosku, gdzie faktycznie są jakieś ultimatum stawiane i tak dalej, i tak dalej. To jest chęć zaangażowania się. Tutaj też jest chęć zaangażowania się, jeżeli chodzi o jakąś pracę czy własną karierę, bo po okresie jakiegoś takiego konfliktu, sprzecznych energii i szarpania się z tym losem, następuje uzdrowienie i cesarzowa, obfitość, bogactwo, dobra sytuacja materialna, zabezpieczenie materii, ochrona samej, samego siebie, zadbanie o zdrowie, zadbanie o to, co o wszystko, co jest materialne. Więc to będzie dom, to będzie to, co ty posiadasz, to będzie twoje zdrowie, to będzie twoje zdrowie psychiczne, twoje ciało, wszystko, wszystko, co po prostu masz i co stworzyłeś. Taki bardzo jest ten miesiąc zapobiegawczo-ochronny. <laughs> Jak pomadka na usta, żeby nie spierzchły. Lepiej stosować wcześniej niż później. Dobrze, dziękuję Wam bardzo za to spotkanie. Życzę Wam wszystkiego dobrego. Mam nadzieję, że to będzie fajny, miły czas. Czas przełomów i odzyskania swojej mocy. Pozdrawiam i do usłyszenia w innych filmach. Pa, pa.